Ta da da dam! Cześć moi mili, Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Projekt E O S, część pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Co tu jest? Ten zestawik, to pudełeczko, to jest zestawik do poziomowania ksenonów. Czy to E O S, Passat, Golf, Octavia, Touran i pochodne, Leon. To tak wygląda zestaw. Oczywiście nie ma tu lamp, no bo głównym elementem są lampy. Patrzcie, co nam potrzeba. Czujnik przedni, sterownik poziomowania, wiązkę do sterownika. Taką udało mi się dostać z kabelkami, nie wiem, pięć dych chyba, bo sama wtyczka kosztuje cztery dychy. Yy, czujnik tylny. Oczywiście w zamiennikach takiej lub innej jakości zobaczymy. No chodzą w każdym razie. Sprawdziłem. Yy, dwie gumki uszczelniające do wiązki tych czujników, tych wtyczek tutaj. No i dwie wtyczuszki. I oczywiście do tego lampy. Mając taki zestaw, zabierzemy się za założenie poziomowania do tych ksenonów i wysterowanie tych lamp w ogóle. Teraz przejdziemy do schematów, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać.
Mamy schemat, spójrzcie na niego. To jest część tam do żarówek i tak dalej. To w poprzednim odcinku to przełączałem właśnie na tych pinach. Mam nadzieję, że to jest ok. Tu jest ta dodatkowa lampa jeszcze w środku doświetlająca, ją Wam pokażę. Ta, co robi doświetlanie zakrętów, ale ona, zobaczcie, nie ma sygnału z Borneca, tylko jest sterowana przez ten sterownik w lampie. Oprócz tego w lampie mamy no silnik poziomowania góra-dół, silnik wychyłu lewo-prawo, czujnik tego wychylenia lewo-prawo. No i to, co nas interesuje, co my będziemy podłączać. Dwa kany, zobaczcie, i zasilanie z bezpiecznika numer sześć. I tu gdzieś te masy trzeba sprawdzić, czy są wszystkie. Druga lampa ma bardzo podobnie. To wewnątrz budowany żarówkę doświetlającą, masy. No i też ma te dwa kany. Zobaczcie, one się łączą z tamtymi, z tymi, co przychodzą z lampy lewej. I ta lampa ma zasilanie z bezpiecznika numer pięć. Te dwa kany są razem połączone i idą do, już patrzcie, do sterownika poziomowania. Sterownik poziomowania posiada czujnik przedni, tylko zobaczcie na tą gwiazdkę tutaj. G siedemdziesiąt osiem, czujnik przedni. Nie kontynu-, nie, produkcja niekontynuowana po nowemberze, czy co to jest, po listopadzie, tak?
dwa tysiące siedem. Ja mam sterowniki z dwa tysiące dziesięć, no bo taki tutaj wychodzi, że ma być. I teraz jak ja to zakoduję E O S-em, to kto wie, czy ten czujnik nie będzie potrzebny. Ale wiązkę od niego, kurczę, przepchałbym do kabiny, żeby była. No zobaczymy. No może nie będzie w ogóle potrzebny. I, i... Czyli tak, te, ten sterownik ma podłączenie, dwie pary kan do lamp, sterownik, czujnik przedni i sterownik posiada czujnik tylni. Tylny. Tylny. Zasilanie z bezpiecznika numer jeden, jakaś tam masa. No i dwa kany główne, które idą do pięćset trzydzieści trzy, to jest gateway. To są kany B trzy osiem trzy, trzy osiem trzy, kany silnika, kany napędowe. Kan napędowy muszę go gdzieś znaleźć przy gatewayu i tam się wbić. No i tyle, no niby proste, nie? Dwa czujniki, zasilanie, masa, kan, no i, i sterowanie do lamp. Robimy.
No to lecimy z tym tematem. Najpierw te wtyczki w lampach bym chciał popatrzeć. O ile tutaj to i tak filtr trzeba wyjąć akumulator, podstawę akumulatora. I do wtyczki jako taki jest dostęp, można tam łeb wsadzić, no to tutaj to tych lamp nie da się wyjąć bez, bez zderzaka, nie? Więc tutaj już walczę dłuższy czas, filtr wyjąłem, rurę dolotową wyjąłem. I tam jest wtyczka, ona ma po prostu pół centymetra. Nie wiem, kto to wymyślił, zobaczcie. Ta wtyczka jest tym ząbkiem do góry i, te, i ten ząbek jest o tak mniej więcej tam, nie? Tam, tam schowany, że nie ma do niego podejścia palcem. Tutaj udało mi się. Natomiast z tej strony, zobaczcie, będę ćwiczył. Nie wiem, jak to się nagra. O, tam. Tam w głębi jest wtyczka nasza. I teraz nie wiem, będę wam zasłaniał albo nie. Albo tu łeb wsadzę. No nic nie widzę. Tu jest od razu ten plastik jebany nad tym zaczepem. Nie wiem, co zahaczam. Kolejny kurwa debil, który to wymyślił. Oła. Ale zajebałem. Jak zwykle. Wbiłem sobie tego szpikulca w rękę. No, patrzcie. To jest nie do sięgnięcia palcem. To ma tutaj, nie wiem, czy to widać, to ma tu pół centymetra miejsca, także palca się nie wsadzi, żeby to odgiąć. Jakby to zrobili od dołu, no to tu też jest jakieś gówno. No nieważne. Oła. Pierwsze koty za płoty. O. Patrzcie na to.
E, identyfikujemy sobie te przewody, co tu są i czego nam brakuje. Tu widzę tak, długie, krótkie, pozycje, kierunek. Czyli mijania, pozycje, kierunek i przesłona. Raz, dwa i raz, dwa, cztery. No i dwie grube masy. No i według schematu brakuje mi masy na pinie czternastym. To jest masa elektroniki tego sterownika, nie? Nie ma masy, czyli masę podejdziemy sobie, tam jest punkt masowy, czyli masa tu, natomiast trzy do środka. To jest pin jeden, dwa, cztery, czyli tu. Miejsca na piny i czternastka z tej strony gdzieś tu. jeden, dwa, cztery, czternaście. Jedna masa w podłużnicę i trzy przewody do środka. Z drugiej lampy dokładnie tak samo robimy. Tak samo z drugiej strony w lampie robimy dokładnie to samo w tej wtyczce. Tu też tak wygląda, tak. Dokładnie tak samo jest ta wtyczka. I tu masę też gdzieś punkt masowy jest na podłużnicy. No tu są jakieś masy. Tam jest masa. Tam jest punkt masowy. Za rurką białą. No ale tam nie ma. Może tam kluczyk wsadzę, żeby odkręcić. No dobra, no to przerabiamy w tej chwili te wiązki. Prosiliście, kochani, o e, pinowanie, jak się odbywa. Musi być tutaj w tym miejscu pin z gumką, czyli mamy pin do tej wtyczki akurat. Nasadzamy sobie go tu razem z gumką. Są takie miejsca, gdzie nie, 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 nie da rady wepchać gumki, więc wtedy ją wpychamy od zewnątrz na pina. Dobra, troszeczkę to łapiemy, żeby nie uciekło. No i bierzemy zaciskarkę i pinujemy. Weźmy na, najpierw na tym większym troszeczkę. Klik, żeby złapało. Czasami trzeba poprawić, wiecie co, bo to nie jest taki pin pod taki gruby przewód. No nie mam takiego, powinien być tutaj, mieć większe łapki, no ale nie mam. I na tym mniejszym oriklik zaciśnięte. Teraz bierzemy taki przewód, czekajcie, to idę do schematów. Pin czwarty. Tu już masę sobie obsadziłem. O, zobaczcie, to jest prze-, przewodzik masowy. Idzie tam pod śrubkę, tam w ten tor kablowy. A to ma być numer cztery z tej strony. Tą wtyczkę trzeba przesunąć. Tak? Ona ma tu strzałkę do zablokowania. Przed wsadzaniem pinów ją w przeciwną stronę od strzałki odblokowujemy. I numer cztery. Sprawdzamy, jakie jest ułożenie pinu, czy tak, czy tak. No i zobaczymy, czy to się wepcha. Słabo widzę.
No widzicie, to jest za gruby pin, nie? Trzeba go kształtować. Znaczy za gruby kabelek do tych, aczkolwiek na schematach jest jeden milimetr kwadrat. Tu jak zobaczycie, to są ucięte przewody i tutaj schowane. Ja ich ruszał nie będę, nie będę ich też wykorzystywał, bo to są przewody od ręcznego regula-, re-, regulatora pozycji reflektorów góra-dół, nie? Tych nie, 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 przy zwykłych lampach. Na jednym jest masa, na drugim jest plus, a na trzeci to jest potencjometr, więc i takich nie wykorzystam. I tak mają być milimetr kwadrat, no to wsadzamy. Masę mógłbym wziąć, tak? Masę mógłbym wziąć. No ale milimetr kwadrat jest masa, bo tu jednak chodzą silniki w tych lampach i troszkę prądu biorą. Czwórka. No, powiem wam, ciężko taki gruby przewód wsadzić. Gdzie się przycina? Tu się przycina na tej obejmie właśnie gumki, nie? Troszkę go tu naprostujmy. A ten tył. Jeszcze raz. O. O. O, słyszeliście. Ori klik. I mamy pin na swoim miejscu. Tutaj sobie siedzi. No i teraz yy, słuchajcie, no w, tu jeszcze dwa te, jako dwa kany. No i z tamtej strony dokładnie to samo w tamtej lampie. Także ja to robię, spotkamy się tutaj, jak będziemy yy, ewentualnie robić dokoła, do czujnika przedniego, tam do wahacza i przebijać się do kabiny. No to te wiązki zrobię dookoła, trzeba puścić, żeby tam wyszły i tyle. Zobaczcie, a teraz zobaczmy, A teraz zobaczmy, jak nam pójdzie z tymi pinami na y, cieńszych y, przewodach. Tak, czyli zakładamy pinik, gumeczkę. Gumeczkę tu mam biały, zauważcie, kto, kto, kto wie, co znaczy biała gumeczka. Biała gumeczka oznacza, że był to kiedyś, y, była to kiedyś zaślepka. Y, nie mam na takie cienkie prze-, przewodziki, yy, tych, yy, tych gumek uszczelniających, więc bierze się taką białą zaślepkę, przebija się ją parę razy i spokojnie ona robi. O, patrzcie, jaki ładny pinik. I ona robi normalnie jako uszczelka. Ją trzeba przebić, bo ona tutaj nie, nie ma dziurki. Z tej ma małą dziurkę i nadaje się do takich przewodów zero przecinek trzydzieści pięć i pół milimetra kwadrat. Dobra, troszeczkę tu łapiemy, żeby nie uciekło. Ok. Jori. Zaciśnięte. Dobra, bierzemy wtyczkę. Teraz tak, tu ja ten z czarnym, to jest kan z czarnym, to ja mam różowy z czarnym. To jest jedynka. Jeden. Pozycja pinu ma być tak. Uwaga. No właśnie. Z czarnym, czekajcie, żebym się nie pomylił. Z czarnym. Ten tu. Coś tu haczy. Co tu haczy? Ten spróbujmy wsadzić do dwójki. Uwaga. Ori klik. A ten czemu tutaj haczy? O co tu haczysz, ziomek? Nie hacz. Uwaga. Ori klik. Wszystko mam zapięte, to wtyczkę co robimy? W ten sposób. Tu jest strzałka, pokazuję jak. I wtyczka jest zablokowana. I to muszę stasiemkować i z, z tym spotykamy się tam przy grodzie z wiązką z drugiej lampy. Także druga lampa i widzimy się tam.
No jesteśmy w takim momencie. Patrzcie, tu wiązeczka lampy jednej. Tam idzie, nie widać jej w ogóle. Tamtej to w ogóle nie widać. A tu przychodzi. Tak, i tu jest wiązeczka do tego czujnika poziomowania. On pójdzie gdzieś tam. Tam wchodzi, nie? Od nadkola. Natomiast patrzcie, gdzie się przebijamy. Myślę, że tu będzie fajnie widać. O. Tam. Tam jest guma koło wiązki. Nie wiem, czy to, ja to tu skupię. Nie skupię. Ale tam. Widzicie, w tej gumie siedzę. Teraz zobaczcie, gdzie wyszedłem z drugiej strony. Z drugiej strony, moi mili, wychodzimy tam. Widzicie, gdzie drut sterczy koło wiązki? O. Tam jesteśmy w gumie. Tylko że my musimy się przebić teraz. E, tu potrzebuję obie ręce. Musimy się przebić stąd tam. Tam zaczepić kable i je tu wciągnąć. No to do roboty. No, przebiłem się z tamtej strony w tą stronę, do komory. I patrzcie, tam jest wiącha. Widzicie, my jesteśmy tam w tej gumie wbici. O. Teraz tutaj przywiążę sobie ten cały stosik moich wiązek i je wciągniemy do środka. No i teraz co z tym czujnikiem? No nie wiem, ja, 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 ja tą wiązkę wciągnę. Yy, tu zostawię ją po tej stronie. No bo potem z czujnikiem trzeba będzie podejść od nadkola i tutaj ewentualnie się zlutować. Bo tam idzie przewód taki cały kabel, nie? No mam wszystko związane, zobaczcie. Wszystko jest y, ułożone tak, jak ma się y, układać w komorze, czyli ten przychodzi stąd, ten przychodzi z tego korytka kablowego, tam. No dobra, spróbujmy to wciągnąć. To trzeba zrobić po prostu, wiecie co? Raz, a dobrze. Wciągnąć, pyk! I jest wciągnięte. To mi gdzieś tam wychodzi, zobaczcie. Ja tu nie będę widział, będę wciągał tam. Widzicie? No nie widzicie, ja też nie widzę. No i jestem na tej gumie, nie? Hej, hop. Dzień dobry. Jesteście moje kabeleczki? Jesteście. No, no i teraz trzeba to troszeczkę wciągnąć. Rozplątać. No i poukładać sobie na, na, na taką długość, wyciągnąć te wiązki, aby one tam e, się dobrze w komorze po prostu ułożyły, nie? I tyle. O, bo to mi się tutaj gdzieś zaraz zahaczy. Podświetli się to. Nie. O, ten już tutaj gdzieś o coś wadzi.
O, i tak trzeba je tu wciągnąć. Ułożyć tak, jak mają być i tyle. Co dalej mianowicie? Oprócz tego, że te przewody mamy tutaj przeciągnięte, je sobie wypuścimy tam z góry, bo ten sterownik pójdzie, nie wiem, czy to da się tu doświetlić, patrzcie, ten sterownik wymyśliłem, że pójdzie sobie tak. Tam się małą dziurkę zrobi i się go przykręci tam do belki. Tu sobie będzie wisiał, niczemu nie przeszkadza. To wtedy te, te przewody muszą przyjść tam z tyłu wszystkie. Te muszę przerzucić tam do tyłu. Ale co jeszcze potrzebujemy? No oprócz czujnika tylnego, który to będziemy robić w kolejnym odcinku. No to dach trzeba złożyć i tak dalej. To potrzebujemy mm, dwa zasilania do lamp. Bezpiecznik pięć i sześć. Oczywiście go tu nie ma. To są te tam u góry. Te dwa połączone ma w ogóle obsadzenie na coś. Czyli bezpiecznik potrzebujemy. Są. Widzicie? Blaszki są. Także tylko drugie strony dorobi. No, wyostrz. Widzicie tam blaszki w środku? Tu? Są, więc muszę tylko dorobić piny do tych przewodów niebieskich i te przewody z tymi obrobionymi pinami wsadzić w te gniazda bezpieczników. Zasilanie. Zasilanie sterowników lamp. Jest jeszcze zasilanie i masa dla tego sterownika, żeby on, on miał yy, power, nie? No, to musimy ukraść z tego. Tu jest zasilanie yy, do tych silniczków, było lamp ręcznych i masa też tu jest. Pin pierwszy, pin czwarty, tam czarno-niebieski i brązowo-czarny. I są takie, widzę tutaj, więc stąd zabieramy kolejne dwa. No i kolejne dwa to jest podłączenie tego sterownika do głównej magistrali samochodu. Do gatewaya, moi mili. Ta, tam jest gateway. Widzicie go? Tam jego wtyczkę czerwoną. A tam siedzi gnojek. Ktoś pisał pod jakimś, pod pierwszym z tych filmów projekt E O S, że gateway jest w komorze silnika. No nie, no przyjacielu, mylisz się, nie spotkałem się z gatewayem w komorze silnika. Może w jakiejś wersji super cudacznej. No nie, no tu jest klasycznie, tam muszę go wydłubać, do, dostać się do jego yy, wtyczki, do jego wiązki i wbić się w magistralę, bo to jest najbliższe miejsce, gdzie mam magistralę napędową. Tutaj miałbym w tej wiązce, ale to nie będę szukał. Czyli dwa zasilania lamp, zasilanie sterownika i gateway. Dobra, coś robię i Wam pokażę. Jestem na takim, spójrzcie proszę, etapie. Te dwa kany, które idą z lamp, połączone są już razem, te dwie pary w jedną parę i wpięte już w sterownik. Dwa zasilania, które wypiąłem z tej kwadratowej wtyczki od y, ręcznego regulatora.
Wypadły stamtąd i mam je tu rozdzielone i idą na zasilanie. To jest ten sam bezpiecznik numer jeden. Jak, jak jest regulator no ten na, na pokrętło zwykły mechaniczny, to jest bezpiecznik numer jeden, a jak nie i mamy sterownik, to też z bezpiecznika numer jeden. No tak zawsze spotkałem. Także to sensownie jest. Co mi zostało? Te dwa wpiąć w bezpieczniki, ale teraz, żeby tą wtyczkę zakończyć, to muszę dobić się tam do gatewaya i jego wtyczkę wyrwać, znaczy jego, jego wiązkę. Widzicie, to jest ta wiązka tutaj. Cholipka, skąd ona idzie, nie wiem. Ciężko będzie mi się do niej tam dostać, nie? Widzicie? I tam ta wiązka gdzieś idzie. No zaraz pomyślę. No niestety to jest niefajne miejsce, gdzie ona idzie. Tutaj idzie. A tu nie mam dostępu do tego. Tam jest ta wiązka. No jak zwykle będzie szarpanina. O, chwil parę, chwil parę niefajnej roboty. Zobaczcie. Dlaczego się tak trzeba dostać i ważne jest, żeby zidentyfikować te przewody. Dlatego, że w tej wtyczce y, są trzy pary kan, cztery. Magistrala na, na, napędowa, ta z czarnym, magistrala komfortu, ta z zielonym i magistrala radiowa, infotainment z fioletowym, to widać je. I jeszcze jest jeden z czarnym, magistrala, która idzie do licznika. <laughs> I już nieraz oj, wpiąłem się w ten czarny i brązowy i nie działa. Nie, tam są czarne i brązowe pary, czyli pomarańczowo-czarny, pomarańczowo-brązowy.
Są dwie takie pary. Jedna jest do licznika, jedna to skan napędu. No i trzeba się dokładnie sprawdzić. pięć szósty i szesnasty w gatewayu to jest
to, co wychodzi. No i dobra, szybko złączki zapiąłem. Ktoś zapyta, czemu szybko złączki. Słuchajcie, stosuję, ktoś mi też coś już zarzucił. Stosuję, nic się nie dzieje, no to jak działa, to nie mam uwag. I teraz te dwa przewody.
Tam trzeba potasiemkować i, i tutaj też do tej wtyczuszki tutaj zapiąć. I będziemy mieli kan. I co jeszcze? I jeszcze zasilanie lamp tutaj do bezpieczników podejdziemy. To już to robię. O. Patrzcie, jak to wygląda teraz, w tej chwili. To idzie ten kabelek z gatewaya, z lampy, z lampy. Tu zostało nam co do podłączenia? Sześć przewodów, tak? Po trzy do czujników lub tylko jeden czujnik. Natomiast tu sobie pozwoliłem zarobić już przewody do bezpieczników. O. I to są te piny. O, sio. Tu. Ten.
Tak się ustawię. Ten. Zobaczymy, czy będzie Ori-klik. Nie chcę być Ori-klik. Nie widzę tam nic. O, tak powinno być. Ori-klik. Nie patrzę, wiecie co, który jest który. Tak naprawdę, nie? No bo ksenon lewy lub ksenon prawy, bezpiecznik ten lub ten. Zawsze i tak, jakby coś się działo, to będziemy sprawdzać dwa. No co jest? No nie widzę, no jedną ręką, wybaczcie. To jeszcze pamiętajcie, że, że, że to trzeba przesunąć, nie? To całe fioletowe w tą stronę. W tą. Bo inaczej właśnie te piny tak wchodzą słabo. No miałem pokazać pinowanie, no to pokażę. O, Oriklik był. No i po zapinowaniu cały ten mechanizm fioletowy przesuwamy, aż tu taka zapadka zaskoczy. No ja nie będę już tego teraz robił, potrzebuję dwie łapki. Co, kochani, moglibyśmy podłączyć sterownik i zobaczyć, czy działa, no bo już zasilanie ma, magistrale ma, z lampami się komunikuje, lampy zasilanie mają, nie ma tylko czujników. Ale powiem Wam tak, to będzie uruchomienie systemu i podłączanie czujników tylnego na wahaczu i tak dalej będzie w kolejnym odcinku. Także na ten starczy. Myślę, że odstępy między odcinkami zrobię mniejsze. Na razie, hejka.